Cześć i dzień dobry w dzisiejszym odcinku z serii Różnic w drzewie genealogicznym. Już początek, a ja chrypię. Zbudowałam tutaj malutką siłownię, żeby Matias nabrał trochę masy, bo nie wiem, po kim on jest taki chudy, nikt taki nie był. I teraz zabieram was do... Ty idziesz spać, więc do restauracji nie pojedziesz, trudno się mówi, więc idź spać. Ty wytrzymasz, ty chyba też. Dobra, reszta może podróżować. Tak, podejdźcie tutaj razem i od razu zamówicie u Eliski stolik.
Uh, Sul Rona.
Dziwne, Eliska pracuje?
Uh, Mom. Hanshi. Sambo!
Oh, Stifa Mubis, huh?
Uh.
<laughs>
Kinlu.
Owobish. Wabadens.
Uh-huh. Uh-huh.
Uh-huh.
Ah, Yalmakalu.
Rifna.
Oh. Ugaru.
Uh-huh.
Dobrze, to teraz czekają na przydzielenie miejsca. Ciekawe, czy się wszyscy pomieszczą w pięć osób. Czy zaprosi do czteroosobowego?
Mino Bar Gorp.
No, oczywiście.
Moochie Peachy. Shaby Balooey.
Uh-uh.
Yibs.
Zorba Turinga. Fushi. Wef.
Może być i tak.
Oh, Yimbara! Ah, ah. Torque
Uh. Uh.
Uh-huh.
Eee, no i, no i jak się zamawia jedzenie?
Gibbs. Yes. Uh.
Shabakuni, Jessene Klunka Slonaga.
Serio, nie wiem, jak zamówić jedzenie.
Burba.
Green is more.
Dobra, zamów do stolika.
Pilpin.
Usmavadish.
Eee, wszystko jest za zero. Więc weźmiemy sobie wybór szefa kuchni. <clears throat> Przepraszam za mój głos. Dla wszystkich, którzy mogą, a dla tych, którzy nie mogą. Gorący Earl Grey, nie możesz wodę? Wodę. To dostaniesz wodę. <clears throat> Mogę już mówić? Nie.
E, dobra, to teraz przystawki. Miodowe przekąski z całego świata. A to tak nie można? Po jednym daniu i napoju. Okej. Waniliowe może... Nie chcę tego. Fuj, kawior. Dobra. E, wieloś... E, wielościany z warzyw ogrodowych nie. Miodowe przekąski z całego świata. Dobra, jednak się da. Coś mi nie wyszło. Wszyscy bierzecie to samo i możecie zamówić.
Oh, yes.
Ring.
Ah, yes.
O, widzę, że Tomas musi iść do toalety.
Benchweek. Uh-huh.
Ktoś jeszcze musi...
Fema Kipoi?
Ooh, uh, Yanabi.
Tak, ty musisz iść do toalety.
On Chibi Gurgadon.
Huh?
Tutaj jest spoko. I tutaj też spoko. Może wróć do stolika, a nie stoisz w tej toalecie. Ciekawe, kiedy się doczekają jedzenia. Oho, idzie. Szybko poszło.
Uh-huh.
Hmm. Ish. Uh-huh.
Oh.
Uh-huh.
Yes.
Yibs. Wadid.
Zobaczymy, co tutaj jest. Wygląda pysznie. I po kim on ma taką twarz?
Da. Wara.
Oh.
Ah, Planish.
Oh.
<laughs>
Yes. Uh-huh.
Yaba.
Oj, chyba coś nie smakuje. Ty czemu się teleportowałaś?
Uh.
Bo ty musisz do toalety, to idź.
Garsha!
Korzystać. Tylko nie zaśnij po drodze. Dobra, myślę, że pojedzone.
Uchima. Wafika Dotsi. Avenue.
Gosh la.
Yami Snow.
Dobra, zdążyłaś, super. Co, jak się kończy jedzenie? Eee, zjedz potrawę molekularną i naucz się jej przyrządzać.
Uh-huh.
To samo.
Noble.
Zrób zdjęcie. Zjedz to. Oj, coś im chyba nie smakuje.
Ooh.
Oh. Oh.
Oh.
Oh. Yibs. Oh, Yibs. <laughs>
No, ta zasnęła w toalecie.
Yes. Yanibi Yanka. Zilnoy. Uh-huh.
Jeszcze czekamy na ostatnią latorośl i wracamy do domu, jak wszystko zjedzą. Tak?
Ooh, bila.
Dobra, zrezygnuj ze stolika.
Ooh, menu. <laughs>
Okej. Czyli możecie iść do domu. Wszyscy bezpiecznie dotarli do domu. To teraz tak. Yy, muszę to wyciszyć, żeby mi nie pikało. E, to tak, jak tam potrzeby. Czy ty śpisz? Nie, oczywiście. Wyspana oglądasz telewizor. To skorzystasz z toalety. Gdzie tu jest łazienka? Gdzie jest łazienka? Zgubiłam się. Tu jest. Korzystaj. I potem weź sobie jakieś resztki. Ty, energia, bardzo, bardzo. Idź spać. Tutaj pęcherz i energia, także skoczysz do kibelka na górę. I potem też spać. I młody, podejdziesz tutaj. Też podejdziesz, ale idź skorzystać z toalety. To pójdzie młody skorzystać.
Fena.
Młody idzie skorzystać z toalety? Idzie. Dobra. Aha, zasnął. No cóż, to jak ten zasnął, to ty, Izabela, skorzystasz. E, ty, Tomas, co możesz zrobić? E, wykąpać się.
Oh, Flynn.
Ty jak się ogarniesz, to możesz odrabiać lekcje. Ty sobie śpisz. No oczywiście nie zdążyłaś dojść do łóżka.
Oskin. Ah.
Ty wracasz spać. Młody pęcherz. Dobra. Idź skorzystać. Super. Ty, Tomas, y, ponaprawiasz, jak ten. Izabela to wyczyści. Wyczyść delikatnie. W ogóle zmień strój. O, wyrzuć zepsute jedzenie i tutaj e, więcej opcji, więcej. Gdzie jest zmień strój? Stroje. Zmień strój. Może być ten. Młody śpi. Ty dotarłeś do toalety, dotarłeś. Teraz możesz iść spać. Brawo, rąk nie umyłeś. Cudownie. Tomas kibel naprawia. Super. Energia. Co tam dalej będziesz miał do ogarnięcia? Tak ładnie, śnieżnie.
Ooh, menu. <laughs>
E, jeszcze weźmiesz, pielęgnuj ogród. E, Tomas, co ty możesz zrobić? Jest jakieś pranie? Może pranie trzeba zrobić? O, uprane. Ładuj i przenieś. Rozwieź pranie na sznurku. A ty, Izabela, co tam masz do zrobienia? Energia, higiena. To możesz się wykąpać. Ty świetnie odrabiasz lekcję. Ty śpisz cudownie. E, śpisz. I też śpisz. Pranie Tomas wywiesił, to też już pójdzie spać.
Oh, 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 Grasha.
E, tutaj e, wyrzucisz,
Uh, uh,
skoro już.
Stevie.
No możesz przecież iść spać, śpi. No, dasz radę, uda ci się.
Dobra, ta leci wyrzucić śmieci. W lodówce jest coś zepsutego, jest. To jeszcze wyrzucisz zepsute jedzenie. Nie, ty Maja ma wyrzucić. I jeszcze po tym, jak posprzątasz, możesz się wykąpać. I tak, zobaczymy, kto się budzi. O, fajnie, dzisiaj Sylwester. Po tym, jak się wykąpiesz, to możesz posprzątać obory i rozrzucić karmę w okolicy, zebrać jajka i zawołaj kurczaki. Dobra, to ty masz kolejkę działań. Wy sobie śpicie dobrze. W sumie możesz już wstać. Jest sobota rano, to tak, zjesz sobie coś. Weź resztki i może poćwiczysz. Mam nadzieję, że doda ci się wtedy trochę zabawy. Ćwicz jogę. Matias też za chwilę wstanie. Dobra, możesz wziąć resztki. Jest ogólnie tyle simów, że chyba włączę wolną wolę. Zobaczymy, co to będzie. Dobra. Matias idzie jeść. Młody jeszcze niech sobie pośpi, albo niech wstanie, pogra sobie zabawę, troszkę poprawi, bo jest bardzo źle. E, graj w grę. Ty po jedzeniu też poćwiczysz.
Ah.
Dobra, potem jak posprzątasz, to możesz się pobawić z tymi, ze zwierzakami.
Oh.
I tutaj też
Anormalu. Galimpo.
nakarmisz. O, możesz jeszcze wyczyścić.
Oh.
Tutaj też jest opcja czyszczenia. Jest strzyżenie. Ok, może być.
Unaba.
Dobra, to ty, Iska, wstajesz już. Więcej nie śpi. I pora zrobić pranie. Tylko tutaj wodę wymień. Może zapisz na wszelki. Dobrze zapisane. To tak, teraz Izabela, wymień wodę. Tu widzę, że jeszcze pranie jest mokre. E, dodaj kwiaty i możesz dać e, lwia paszcza. Dobrze, teraz zrób pranie. E, zrób pranie. Jeszcze na początku przeszukaj kieszeni i teraz zrób pranie, ubierz w bali. Ty jeszcze raz możesz przyjść ćwicz do granic możliwości. I ty tutaj też sobie dalej ćwiczysz. Ok. Młody głód. Możesz lubić gry w granie wideo. Weź sobie coś i zjedz. No, tort. No, może być na śniadanie idealnie. Więc potem sobie e, pogadasz z kimś e, w chatroomie dla dzieci.
Tomas, możesz pęcherz i głód. Izabela? Pierzesz w tej bali czy nie? Widzę, że nie pierzesz.
Yarbs to Jongo.
Bierz sterty ubrań? No dawaj, zbierz sterty ubrań. Czemu nie chcesz zebrać?
Oh. <laughs>
Przeszukaj kieszenie. Zrób pranie, upierz w bali. A kto tu idzie? Idziesz wziąć prysznic. Super, idź. Tak, dobry pomysł. Pójdziesz się wykąpać.
Ah.
Czemu nie możesz przejść? Co jest? Idziesz spać, młody? Izabela pierze.
Zool. Zool? Oh, Waksa.
Czemu nie widać, jakie pranie jest? Powinna wyświetlać się informacja. Dobra, nieważne. E, zabawa. Brawo, Tomas. To ci się udało. Sprzątnij. E, ty jak jesteś spięta, to może porób sobie na drutach. Usiądź w fotelu. Dziergaj. E, dziergaj ubranie. A wydziergaj coś dla zwierząt, na przykład cudowny szalik.
Oh. Ah.
Ty sobie dziergasz. Młody śpi.
Ty się kąpiesz, wykąpany. Teraz możesz iść spać. Jeszcze skorzystasz i też pójdziesz spać. To sobie weźmiesz e, coś zjesz i pójdziesz również spać. Izabela, możesz wywiesić pranie. Ładuj i przynieś, rozwieś na sznurku. Wymień wodę. Właśnie na sznurku rozwiesić. Wszystko pachnące, zrób pranie. Czemu nie możesz wywiesić na sznurku? Rozwieś na sznurku. No pięknie. O, dam ci drugi sznurek. Może to coś pomoże. Aczkolwiek kiedyś wieszaliście na obydwóch. Teraz, jak da się, zrób pranie, wywieś na sznurku.
Ooh,
Króliczek. Dobra, idziesz rozwiesić. To jak rozwiesisz, jaki śliczny, to pójdziesz zająć się sobą i Tomasem. Serio? To Tomas wyjdź z propozycją. E, małe spotkanko przed balem, planujesz wypad? No, możecie iść.
Okej, bierzesz też Matiasa.
Dag dag.
I myślę, że na tym zakończę odcinek. Yy, tak, na pewno dom trochę przebuduję, zrobię osobne pokoje dla każdego, posprzedaję niepotrzebne rzeczy. Yy, I powoli będę przechodziła do rozgrywki Matiasem. Zobaczymy, co z tego będzie i do zobaczenia. Cześć w kolejnym odcinku.